Jako że robię sobie urlop kiedy chcę, to pojechałem z Eweliną do Poznania, bo ma event w Gnieźnie. Chcieliśmy pozwiedzać sobie Poznań, no ale... Poznań to jest generalnie takie miejsce, które nie chcę, żebym je odwiedził. Miałem wiele przesiadek w Poznaniu, ale pozwiedzać tak na spokojnie nigdy nie miałem okazji. W Poznaniu tak dłużej byłem raz, jak biegłem na 10 km. Tam rekord biłem, biegłem bardzo szybko, więc niewiele zobaczyłem. Przyjechanie do innego miasta wiąże się z tym, że można porobić coś, czego się nie robi na co dzień w Gdańsku, więc jesteśmy w H&M-ie. Tyle z tego Poznania, że jedziemy do Gniezna. Oczywiście wyjeżdżamy z Poznania i się rozchmurzyło. Ostatnio mam strasznie dużo roboty. W długi weekend, jak było Boże Ciało, nie odpoczywałem, bo byłem na evencie offroadowym. Nagrywałem, jak szaleni ludzie jeżdżą szalonymi samochodami po szalonych terenach. No i stwierdziłem sobie, że teraz sobie zrobię weekend. Dzisiaj w czwartek i jutro połowę piątku. No i miał być ten Poznań, ale będzie Gniezno. Ewelina, sprawdź proszę, ile ludzi mieszka w Gnieźnie.
Niecałe 70 tysięcy osób.
70 tysięcy. I oni to mają, a Trójmiasto tego nie ma. To jest skandal.
I can see you, baby, looking wild and looking tired and looking for me. Whoa.
Gniezno, spokojne miasteczko, niewiele ludzi w knajpach, ogródki raczej puste, stare kamienice, mało żabek, bo tylko jedną widzieliśmy, ale bardzo dużo sklepów odzieżowych, bo tutaj chyba nie ma galerii handlowej. Idziemy coś zeżreć w knajpie, która nazywa się Misz Masz. Ewelinie nie spodobało się menu, więc idziemy gdzieś indziej. To znaczy nie, że nie spodobało jej się menu, że brzydka była czcionka czy coś, tylko pozycję w menu.
Gdzieś coś na deser? Tiramisu.
Gniezno nie daje zbyt wielu ciekawych opcji kulinarnych, więc padło na miejsce, w którym nocujemy. Jest to browar, mają burgery, więc będą burgery. Burger bardzo smaczny, naprawdę bardzo smaczny, ale był naprawdę ogromny i bardzo ciężko było go zjeść, żeby się nie uwalić, a ja niestety nie jestem zbyt dobry ogólnie w jedzeniu i nie uwalaniu się, więc był ostry, ostry. Odstawiłem Ewelinę do roboty, no i idę się przejść po tym Gnieźnie, coś ładnego, coś ciekawego nagrać, no bo w każdym miejscu da się coś ładnego, ciekawego nagrać, tylko trzeba poszukać.
No i co? Tutaj całkiem przyjemnie. Jeziorko, deptaczek, chill. W tym odkrywaniu nowych miejsc, nawet tych teoretycznie tak nieatrakcyjnych turystycznie, jakim jest na przykład Gniezno, bardzo lubię to uczucie, które się we mnie pojawia bardzo często, czyli tak zwany sonder. Jest to uczucie takiej małości we wszechświecie, takiego poczucia, że ty jesteś tylko takim jednym malutkim kawałeczkiem. Patrzysz na tych wszystkich ludzi, załatwiają swoje sprawy, mają swoją codzienność, dzieci, rodzinę, pracę. Tak naprawdę jesteś dla tych ludzi totalnie niezauważalny, anonimowy. I to sprawia, że nabieram takiego trochę dystansu do tego wszystkiego, co się dzieje dookoła, że się mniej przejmuję jakby, no bo jakie to ma znaczenie, jak ty jesteś odbierany przez wszystkich. Najważniejsze jest to, co ty przeżywasz, to jak traktujesz swoich bliskich, a nie to, co ludzie dookoła pomyślą. I to jest właśnie to uczucie sonder. Poczytajcie sobie o tym, jest to naprawdę ciekawe i fajnie się tego doświadcza. Lubię to uczucie. Mimo że jest takie trochę przytłaczające, no to jest takie otwierające trochę spojrzenie na ten świat. Oczywiście magnesowo raczej średniawka, no ale ogólnie to co, no całkiem spoko, no kamieniczki ładne, spokojnie, trochę drzewek jest, trochę naturki jest, jakaś plaża, jest okej, no. Jakby co, to odwołuję to, co wcześniej mówiłem, w Gnieźnie jest więcej żabek niż jedna. Dlaczego oni piszą sąsiady? To nie jest śmieszne w ogóle, no. Trochę popracowałem w domu, odpocząłem i czas na trening. No, dawno tego nie było, żeby dron mi zawisnął na drzewie. Dobra, jest bardzo nisko, na szczęście. Byleby tylko był cały. Wisisz sobie, tak? Tylko jedno śmigło do wymiany i ostatnią baterię trzeba wylatać.
Jak pewnie widać na tych klipach, lata mi się już dosyć swobodnie. Przemieszczanie się w przestrzeni pomiędzy drzewami, pomiędzy jakimiś przeszkodami nie sprawia mi już raczej większych trudności. Teraz czas na jakieś triki, na jakiś freestyle, na jakieś obroty wokół własnej osi drona. To jest coś, czego dopiero się uczę, a to też jest ważne, żeby jakoś tam fajnie wizualnie można było świat pokazywać. No ale już tak czuję się na takim etapie, że mogę coś fajnego ponagrywać, więc ja już pisałem o tym na Facebooku i na Instagramie. Odzew był jako taki, ale jeżeli jeździsz motocyklem, skaczesz na rowerze, skaczesz właśnie na tym motocyklu, driftujesz samochodem, to pisz do mnie, ponagrywamy coś fajnego. No i właśnie to jest to. Robię sobie weekend kiedy chcę, ale to oznacza to, że w sobotę wstaję o 7 i montuję od rana właśnie ten film z tego eventu offroadowego. Postanowiłem sobie, że skończę go dzisiaj właśnie, przynajmniej tą taką pierwszą obróbkę, którą będę mógł wysłać klientowi, żeby mógł obejrzeć, czy mu się wszystko podoba. Bardzo dużo materiału nagrałem, 12,5 godziny ponad materiału miałem. No więc zabieram się dalej za robotę, jeszcze dzisiaj na siłeczkę trzeba iść, a potem piłkarskie święto. Ostatni mecz trzeciej ligi Gedania podejmuje zwycięzcę trzeciej ligi Olimpię Grudziądz, ale mecz będzie w wyjątkowym miejscu. Gedania jeszcze w połowie sezonu miała bardzo duże szanse na to, żeby awansować, potem przez pierwszą połowę rundy wiosennej też gdzieś tam walczyli, ale no końcówka no raczej słaba i już pod sam koniec nie było żadnych szans na awans. No i ten ostatni mecz, żeby tak honorować ten no dosyć udany sezon na 40-tysięczniku. Ciekawe, ile będzie ludzi. Czekamy na DJ Jakubę jeszcze. Ale powiem ci, że jeszcze nigdy nie byłem na meczu w takim miejscu, tak blisko, tak na środku.
Z numerem 22.
Znasz tego chłopca?
Tak, to jest Gattuso.
W strojach zielonych.
1-0. Kamil jest entuzjastą stadionowego jedzenia.
Kiełbę taką, giga!
10 osób i będziemy strzelać.
Powiem tak, buła, jadłem lepsze, ale kiełba jest całkiem spoko. Jest dobrze.
Ogólna ocena? Od 1 do 10, no.
6,5. Co najwyżej.
Jaki jest wynik?
Due. 0.
A jak strzelili gola nam?
Przewrotem.
Wynik spotkania w tej chwili to Gedania 0, Olimpia 3.
4-0. To cię bawi?
Zmiany w drużynie.
Ty znasz wszystkich, człowieku.
Zaraz się z nim przywitam.
Zobaczymy.
Oh yeah!